Radek to specjalista od systemów grzewczych, który wątpi w efektywność ogrzewania drewnem. Kamil jest drwalem i chce udowodnić, że drewno to doskonałe paliwo. Czy człowiek lasu przekona niedowiarka z miasta?
Drewno jest nieefektywne. Szkodliwe jest drewno. I ten dym, śmierdzący, duszący dym.
Polemizowałbym.
Czyli uważasz, że podczas palenia drewnem nie wydobywają się gazy?
Tego nie powiedziałem, ale słuchaj, ja nie potrzebuję siedmiu lat studiów, żeby wiedzieć, jak palić drewnem i nie dymić.
Tak.
Zaraz ci to udowodnię.
Ta miłość do lasu go zaczadziła. Fakty są twarde. Drewno musi dymić i ja to wiem.
Myśli, że jak spędził siedem lat na Polibudzie, to wie wszystko o paleniu. Udowodnię mu, że jest w głębokim lesie.
Kamil postanowił zaimponować Radkowi i pokazać mu, że wie, jak obchodzić się z drewnem.
Wow.
No i pokazałem mu, jak obchodzić się z drewnem.
Trzeba przyznać, trochę mi zaimponował. Takie chucherko, no, no. Kozy? W lesie? Serio?
Mhm. No dobra, mamy tutaj brzozę, dąb i sosnę. To co, palimy?
No pewnie, palimy.
Od czego byś zaczął?
Mm. Ene, due, niech będzie sosna.
Radek jest pewny swojej teorii. Postanowił wziąć sprawy w swoje ręce.
I co? Dymi.
No dymi. Spróbuj teraz z brzozą. Sosna ma dużo żywicy, dlatego tak dymi. Ona jest dobra na meble. Ale brzoza to zupełnie inna sprawa. Spróbuj z brzozą.
Niech będzie brzoza. No i co? Kto miał rację? Dymi.
No dymi. Spróbujmy z dębem.
Dąb też dymi. Zaczyna mnie to nudzić. Sosna dymi, dąb dymi, brzoza dymi. Wszystko dymi. I kto miał rację? Ja.
Myśli, że ma rację, bo każde drewno dymi, ale nie wie dlaczego. Mamy jeszcze jedną kozę wolną.
I co chciałbyś w niej spalić?
Drewno sezonowane.
Se- Sezon co?
Sezonowane, czyli takie, które leżało odpowiednio długo i jest odpowiednio suche. W tym przypadku drewno dymiło, bo było mokre. Palenie dopiero wtedy jest ekologiczne, jak jest drewno suche. Zobacz. Mamy tutaj takie same gatunki jak te, którymi paliliśmy w tamtych kozach. Brzozę i dąb. Ale to jest dąb sezonowany, czyli taki, którego wilgotność wynosi mniej niż dwadzieścia procent. Sprawdź sam.
No rzeczywiście, jest poniżej dwudziestu procent.
Ja rozpalam tą kozę, a ty sprawdź wilgotność tamtych gatunków.
Ty, ale ten mokry dąb jest suchy. Brzoza i sosna były mokre, a dąb był suchy i tak dymił. Jego teoria nie trzyma się kupy.
Kamil wiedział, co zrobić, by udowodnić swoją teorię.
Zobacz teraz.
Przed chwilą to drewno miało poniżej dwudziestu procent, a teraz masz czterdzieści pięć procent.
Widzisz, bo właśnie pozory mylą. To drewno było z zewnątrz już suche, ale w środku jeszcze mokre. Widzisz, jak się pali drewno mokre? Tutaj znaczna część energii przeznaczona jest na odparowanie wody, a tu, gdzie jest drewno suche, nie dymi się, a ogień jest piękny. Prawda?
No, prawda, nie da się ukryć.
Początkowo nie chciał mi wierzyć, ale udowodniłem mu, że sezonowane drewno liściaste pali się niemal bez dymu.
Trzeba przyznać, że tym razem miał rację. Pokazał mi, że sezonowane drewno pali się praktycznie bez dymu.